W sensie prawo pojazdu. Nie, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. To jest lewa. Jak, y, jak mówię prawa, to jest na prawo od pojazdu.
Czemu w prawo?
Bo jedziemy po drugiego sedana.
On... O Jezu. Ja odjebałem teraz.
Jedź, jedź, jedź. <laughs> Tamten już przestanie zaraz jeździć. Tu w prawo.
Tutaj, tak?
Tak. Jedź na razie na wprost. Yy, druga w lewo. Nie, pierwsza w lewo. Nie, druga, druga. Nie skręcaj na razie. Jedź jeszcze. Dalej. Dalej. I tu będziemy w... zaraz w lewo skręcali.
Okej.
Ty, Jant, nas widzisz cały czas?
Nie, ale Słucham.
W lewo, w lewo. Okej. I wymień go i jedź dalej. Będziemy zaraz po lewej mieli tego białego sedana. Ależ ich tu łazi, what the fuck? Jedź, jedź, jedź. Czy my tak wolno jedziemy, czy
Nie wiem, co się... Dobra, złapał bieg. O kurwa. O kurwa.
Po prostu W wciskaj.
Wy próbujecie sedana?
Musimy się zamienić. Co?
Ten biały sedan?
Tak, tak, biały sedan.
Ale jest tu pełno zombiaków dookoła.
Czemu ty tak wolno jedziesz?
Nie wiem, kurwa.
Nie wiem, czy mówimy o tym białym sedanie samym.
Nie wiem. My nie dojechaliśmy do niego jeszcze.
Nie wiem, jadę cały czas prosto.
Git jest git. Jedź.
Nie się zaraz.
No tylko nie uważaj, bo zaraz tu się... O, bo dobra, on, on musi być niżej. Musimy teraz zawrócić. Zamieńmy się na tym kierowcy. Nie wiem, dlaczego tobie tak wolno to, to auto jedzie, ale zamieńmy się na
Może, może on ma Sunday Drivera skill.
A, może ma, no.
Czekaj, zaraz sprawdzę to.
Wsi wsiądź najpierw.
Tak.
Wsiadaj, wsiadaj.
Gdzie ty kurwa.
Forest,
O kurwa, o kurwa.
Ma chyba pijany skill.
Co ty robisz, kurwa, no?
Wsiadaj, no.
Prawy przód.
Siedzenie
Prawy przód.
Halo,
Prawy przód. Odjedź, odjedź, odjedź.
Zbieram wszystkie zombiaki spod sedana.
Co się dzieje, no?
Jest, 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 jest.
Kurweta, o której mówię. Mi się wydaje, że ty masz po prostu jakieś lagi, Forest. O co? O, zrzut tu jest. Nie, nie wjeżdżaj mi w dupę!
Ja pierdolę, no.
Jesteście na zrzucie?
Tak, supply boxy.
Prowadzenie autem.
No i J J będziesz musiał prowadzić sedana.
No, no i Matrix jest, kurwa, lawczy.
A, no tak, no dobra, biegnij, bieg, biegnij. A może... Nie, znowu
Jezu, no! Forest!
Nie mam tego, tego.
To ja? Nie, ja teraz Dwa.
Dobra, ja... Aha, ja przejechałem stację. Dobra, jadę na ten już. Jadę na bazę.
No nie, a ten wracaj na stację, musimy
Mówię, że mnie ugryzły i whatever w to postać.
Kurwa, ja potrzebuję pomocy. Noż, kurwa.
Weź mnie nawiguj, jak możesz.
Jesiu, idziemy im pomóc.
Kiedy cię ugryzły?
To oni sobie tam biedaki, kurwa.
No,
Kiedy cię ugryzły niby?
Przed chwilą mnie ugryzły.
No bo ja nie wiem, dlaczego nie uciekasz od nich.
Jestem przy pięknym busie, jak coś.
Ja jebę.
Dalej przód.
No Forest, Forest jest fatalny.
Czemu kręcimy się kółko, kurwa, na mapie?
O, radio to nam się przyda
Idź do przodu dalej.
Gdzie jestem? O, ja tutaj podjedź.
No już tak, kurwa. Nie, nic lepszego nie będę robił.
Prawo teraz.
No i wróćmy od razu na chatę, żebym swoje rzeczy zgarnął.
A gdzie jest Forrest?
Ach, daleko jesteście? Forrest jest z nami, no. Niestety prowadzi.
Ja, ja to teraz w lewo. Ja to muszę nagrać. Przy każdym zakręcie on robi kółko, żeby od drugiej strony zakręcić.